A my dziś od samego rana, proszę Państwa, ostrzegamy przed deszczem. Ze mną Monika Kubiaczyk. Moniko, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy coś się zmieniło od godziny szóstej rano? Gdzieś przestało może padać, a może gdzieś zaczęło bardziej?
Z deszczem nic się nie zmieniło, ale na północy powoli, powoli mgły ustępują. Nad ranem faktycznie były bardzo gęste.
No zobacz, jaka łeba.
Widać, że jeszcze się utrzymują w niektórych miejscach, ale myślę, że kwestia godziny, maksymalnie dwóch i już widoczność powróci do normy. Wiatr też już umiarkowany, co widać po falach, bo przez ostatnie dwa dni mieliśmy faktycznie bardzo silne porywy wiatru. Na Bałtyku sztorm, w górach też porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W tym momencie wiatr umiarkowany, ale za to deszcz intensywny w wielu miejscach. Ostrzeżenia pierwszego stopnia, czy to Wielkopolska, czy Ziemia Łódzka, Śląsk, Opolszczyzna, a to właśnie mgły, o których mówię. Zaraz zobaczymy też na naszych mapach, co dziś nas czeka, jeżeli chodzi o deszcz, a także temperaturę. Na początku zobaczmy, w jaki sposób chmury będą przemieszczać się nad Polską. Ten front atmosferyczny związany z niżem z nad Wysp Brytyjskich to właśnie on. Południe, wschód i dalej północny wschód. Będzie się on przemieszczał właśnie w kierunku północnym, ale to nie oznacza, że opady ustąpią na południu w drugiej części dnia. Cały czas będą się przesuwały te chmury deszczowe i niestety od rana do wieczora opady i to bardzo intensywne. Na Pomorzu natomiast bezdeszczowo i całkiem przyjemnie, bo będą zdarzać się w tym regionie przejaśnienia. Temperatura od piętnastu do szesnastu stopni też niczego sobie. Chłodniej na Kujawach, tam trzynastka się pojawi w najcieplejszym momencie dnia i może tam słabo przelotnie popadać. Wielkopolska, temperatura na poziomie czternastu do szesnastu stopni, wiatr południowo-zachodni umiarkowany. Deszczowo na Podlasiu i Mazowszu. Tutaj lokalnie może spaść do dwudziestu litrów na metr kwadratowy. Popada, ale przelotnie w rejonie Olsztyna, a także na ziemi łódzkiej. Temperatura w tym regionie dziesięć dwanaście stopni to na Podlasiu, nieco cieplej w Olsztynie trzynastka, tak samo w Warszawie, a najcieplej w okolicy Łodzi, tutaj piętnaście stopni. Jednak najcieplej w całej Polsce będzie w Rzeszowie i w Lublinie, no to już któryś dzień z rzędu, kiedy te miasta są najcieplejszymi w naszym kraju, osiemnaście stopni. Wczoraj około dwudziestu czterech, także dość konkretny spadek, ale osiemnastka myślę, że też e, nie tak źle. Chłodniej nieco na Podhalu, szesnaście, następnie piętnaście w Krakowie i czternaście stopni w Kielcach. Tak jak Państwo widzą, to będzie, myślę, najgorszy region dziś pod względem pogody w Polsce, bo nie dość, że zachmurzenie całkowite, no to jeszcze mocne opady deszczu i tutaj też może spaść właśnie od dziesięciu do dwudziestu litrów na metr kwadratowy. Lepiej sytuacja wygląda na południowym zachodzie, szczególnie na Dolnym Śląsku i ziemi lubuskiej, bo tutaj z chmur będzie przebijać się słońce. Opady raczej umiarkowane, ale im dalej na południe tego regionu, tym intensywność będzie wzrastać. I tak Opolszczyzna, a także Górny Śląsk również z ostrzeżeniami pierwszego stopnia przed silnym wiatrem.
Przed silnym deszczem, przepraszam, a wiatr umiarkowany powieje z zachodu. Dobra informacja jest taka, że już jutro czeka nas bardzo gwałtowna zmiana pogody, ale na dobre. Będzie słonecznie, może nie cieplej, temperatura utrzyma się na tym samym poziomie, ale słońce zaświeci i to w sporej ilości we wszystkich miastach Polski.
Jeśli chodzi o słońce, to biorę w każdej ilości, tak podobnie jak ciebie, Moniko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Luksus w postaci kałuż mamy wszyscy dziś za darmo. <laughs> Monika Kubiaczyk już teraz z Państwem.
Dokładnie. Szkoda, że my tak nie możemy z tego skorzystać, z taką miłą chęcią jak zwierzęta.
A może możemy, tylko trzeba zmienić nastawienie właśnie. Ja już to mówiłam dzisiaj kolegom i koleżankom, że kupiłam sobie różową parasolkę, <laughs> żeby tak tą szarówkę jakoś pokolorować.
Być może. Będziesz dumnie spacerować ulicami Warszawy.
Dumnie spaceruję i ten deszcz aż tak nie boli. Poza tym przypomnijmy, ile za tym deszczem tęskniliśmy.
Polecamy każdemu.
Choć ten opad, który teraz pada, to chyba nie jest ten do końca pożądany.
Dokładnie tak. No, mamy takie skrajności w pogodzie. Albo deszczu nie ma w ogóle, albo już pada tak intensywnie, że faktycznie sucha gleba nie przyjmuje tych opadów i mamy y, małe podtopienia i tak dalej. No, na Półwyspie Iberyjskim jest okropna sytuacja, jeżeli chodzi o deszcz.
Szkocja tak samo.
Dokładnie. Y, no niestety ta pogoda mogłaby być bardziej wyrównana, ale na to już nie mamy wpływu. Możemy tylko ją przekazać i dobrze się na nią przygotować, o ile oczywiście można. Także zapraszam serdecznie, zobaczmy co w naszych mapach. A za moimi plecami Wrocław, który nie wygląda aż tak źle. I we Wrocławiu właśnie dzisiaj będą zdarzać się przejaśnienia i ten deszcz, który tam spadnie, nie będzie tak intensywny jak na przykład na południu, na południowym wschodzie, czy ogólnie na krańcach wschodnich, gdzie może spaść do dwudziestu litrów na metr kwadratowy. Dlaczego ten deszcz? Związany jest on z niżem, które swoje centrum ma nad Wyspami Brytyjskimi i oczywiście z tym niżem związany jest ten oto front atmosferyczny, który dziś przemieszcza się z południa na północ Polski, przynosząc w wielu miejscach całodniowe, intensywne opady deszczu, w tym również w Warszawie. Tu na termometrach trzynaście stopni i w ciągu dnia niestety nie będzie szans, żeby dostrzec jakieś promienie słoneczne. Zupełnie odwrotna sytuacja w Kijowie. Tam pogodnie dwadzieścia trzy stopnie, w Bukareszcie trzydzieści stopni, w Atenach jakoś tam pomiędzy dwadzieścia siedem stopni i też dużo pogodnego nieba. Mówiłam o Półwyspie Iberyjskim, no to sprawdzamy. Pada cały czas i temperatura też mocno spadła, czternaście siedemnaście stopni. Najchłodniej na północy kontynentu, tutaj dwa stopnie zaledwie w Oslo, nieco więcej Sztokholm i Helsinki, sześć osiem stopni. Zobaczmy, co się dzieje u nas. Poranne mgły jeszcze w tym momencie mogą pojawiać się w rejonie Zatoki Gdańskiej, a także w rejonie Suwałk. Mogą one ograniczać lokalnie widoczność nawet do dwustu metrów, także kto być może zaraz będzie gdzieś wyjeżdżał samochodem w, tym, w tych regionach, proszę uważać. Opady deszczu teraz. Dolny, przepraszam, ziemia lubuska, Opolszczyzna, no całe południe generalnie, ziemia łódzka, Mazowsze, a także południe Podlasia. Tu z samego rana pada, a padać będzie I w większości miejsc, znaczy tych opadów przybędzie po prostu, na przykład na Dolnym Śląsku, gdzie przed chwilą widzieliśmy, że jeszcze jest sucho, pochmurne, ale sucho, no to we Wrocławiu też e, przykra informacja dla tych wszystkich z Państwa, którzy mieszkają, będzie tam padać również po południu. Na północy opady wystąpią również na Kujawach, w rejonie Olsztyna, a także w rejonie Suwałk. Przejaśnienia możliwe, o dziwo na wybrzeżu. Tam zazwyczaj pogoda nie dopisuje, a tymczasem jest najlepsza, jeżeli chodzi o całą Polskę. Szczecin, Kołobrzeg czy Gdańsk. Tutaj będzie całkiem pogodnie i prawdopodobnie absolutnie bez opadów. Temperatura od dziesięciu stopni w Suwałkach do około osiemnastu w Rzeszowie i w Lublinie, a lokalnie ta temperatura w tych miejscach może wzrosnąć nawet do dwudziestu stopni. Ostrzeżenie dla kierowców związane oczywiście z deszczem. Przy tak intensywnych opadach jeździ się trudno, także uważajmy. Zobaczmy teraz jeszcze warunki biometeo. No pogoda taka pochmurna, szara, bura, niezbyt dobrze wpływa na nasze samopoczucie i to jest właśnie odzwierciedlenie tego. Biomet jest niekorzystny. Jedynie tam, gdzie unikniemy opadów, warunki biometeo będą obojętne. Jakość powietrza poprawiła się w tych miejscach, gdzie z samego rana pada. To nas bardzo cieszy. Do poprawy jeszcze w centrum, w Wielkopolsce, a także w rejonie Gdańska. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Za oceanem huragan Norma, a nad starym kontynentem burze Babet. Monika Kubiaczyk już teraz z Państwem. Dzień dobry.
Dzień dobry, dokładnie.
No, nasze Pomorze Zachodnie, o żadnej burzy tutaj chyba nie ma mowy. Jak tak zapowiedziałam, <laughs> deszcz i chmury i nadzieję na przejaśnienia. Czy to będzie północ dziś?
To właśnie będzie północ, dokładnie, szczególnie wybrzeże. Tutaj sytuacja wygląda naprawdę sympatycznie w porównaniu do innych miast Polski, gdzie z samego rana zachmurzenie całkowite i deszcz, między innymi w Warszawie.
Otóż to.
Tak.
Ciężko było do pracy dojechać dziś.
Dokładnie. Ostrzeżenia pierwszego stopnia w wielu województwach, między innymi na Mazowszu, na Podlasiu, na Śląsku, na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie i mogłabym tak wymieniać, wymieniać, bo sporo tych ostrzeżeń związanych oczywiście z deszczem. Lokalnie może go spaść do nawet dwudziestu litrów na metr kwadratowy. I mgły jeszcze z rana, szczególnie na północy, ale jak widać w górach też mglisty poranek. Te mgły skutecznie będą ograniczać widoczność, także szczególna uwaga dla kierowców, chociaż całe szczęście niedziela myślę, że jest takim dniem, kiedy dłużej śpimy, dłużej odpoczywamy, więc całe szczęście samochodów na drodze jest mniej, a to też zmniejsza ryzyko jakichkolwiek kolizji związanych właśnie z pogodą, która dzisiaj no, mało sprzyjająca, jeżeli chodzi o podróżowanie. Zobaczmy w takim razie, co w naszych mapach. Pięknie wygląda nasze polskie morze i to właśnie dzisiaj jedyny region, w którym nie powinno padać i w którym czeka nas całkiem słoneczny dzień z bardzo przyjemną temperaturą na poziomie piętnastu do szesnastu stopni. Najwięcej opadów w pasie od południa przez południowy wschód aż po wschód i północny wschód. To właśnie tym rejonem będzie przemieszczać się front atmosferyczny związany z niżem z nad Wysp Brytyjskich, przynosząc konkretne opady od rana do wieczora.
Pomorze bezdeszczowe i z przejaśnieniami. Temperatura od piętnastu do szesnastu stopni. W Wielkopolsce możliwe opady, aczkolwiek nie aż takie jak na południu. Temperatura od czternastu do szesnastu stopni. Na Kujawach też może przelotnie popadać. Tu będzie najchłodniej. Trzynastka się pojawi. Wiatr, całe szczęście, po tych kilku dniach, kiedy mieliśmy silniejsze porywy, już dziś umiarkowany. W tym regionie powieje z południowego zachodu. Przenosimy się na wschód. Tu przejaśnienia możliwe w Olsztynie, a także na ziemi łódzkiej. Poza tym zachmurzenie całkowite i intensywne opady. Mazowsze i Podlasie. Tu tego deszczu będzie najwięcej. Temperatura dziesięć dwanaście stopni na krańcach północno-wschodnich, następnie trzynaście w Olsztynie i Warszawie. Najcieplej w Łodzi, tutaj piętnaście stopni. Na południowym wschodzie w ogóle nie ma szans dziś na słońce. Szczelnie niebo przykryją chmury i to te deszczowe. Temperatura od około czternastu stopni w Kielcach, przez piętnaście w Krakowie, szesnaście w Zakopanem. Najcieplej będzie na wschodzie, Podkarpacie i Lubelszczyzna, tutaj nawet osiemnaście stopni, a lokalnie temperatura w tym regionie może wzrosnąć do dwudziestu. Wiatr tu również umiarkowany ze wschodu, z zachodu, przepraszam. Przenosimy się na Dolny i Górny Śląsk oraz ziemię lubuską i tak, na północy tego regionu trochę słońca możemy dojrzeć zza chmur i opady będą raczej słabe, przelotne, ale im dalej na południe, tym więcej chmur, więcej ciężkich, ciemnych, deszczowych chmur. Temperatura na poziomie trzynastu, czternastu, maksymalnie piętnastu stopni. Słowo deszcz bardzo często się powtarza w tej pogodzie od samego rana, ale na pocieszenie powiem, że jutro bardzo często będziemy używać słowa słońce, pogodnie.
No, oczywiście, bo poniedziałek i do pracy większość Polaków musi iść.
<laughs> Dokładnie.
No nic, no jest to jesień, tak to wygląda, proszę Państwa. Musimy jakoś chyba zaakceptować tę różnorodność pór roku w naszym klimacie.
Tak jest.
Monika Kubiaczyk, dziękuję.
<laughs> Dzięki.